Przemysław Kossakowski w nowej odsłonie. Pokazał zdjęcie. Przemysław Kossakowski nieznacznie zmienił swój imidż za sprawą okularów, które stały się u niego koniecznością. Jak sam przyznaje, to znaki czasu. Do twarzy mu? Przemysław Kossakowski przez lata swojej pracy w telewizji nie zdobył tyle uwagi mediów, co w ostatnich miesiącach. To oczywiście za sprawą głośnego rozstania z Martyną Wojciechowską, które nastąpiło krótko po ślubie. A o którym opinia publiczna dowiedziała się wiosną tego roku. Od tego czasu tabloidy nieustannie dociekają, co mogło być przyczyną rozstania pary. Oboje zgodnie milczą na temat i ograniczyli się jedynie do wydania krótkich oświadczeń tuż po tym, jak media dowiedziały się o ich rozstaniu. Zarówno Martyna Wojciechowska, jak i Przemysław Kossakowski skupiają się teraz na swojej pracy. Prezenter Down the Road oprócz tego zmienił także miejsce zamieszkania i opuścił Warszawę na rzecz Podlasia. Przemysław Kossakowski, nowy imidż prezentera. Nieznacznie zmienił też wizerunek za sprawą okularów. Kossakowski najwyraźniej był ostatnio u okulisty, który wykrył mu wadę wzroku. Na swoim profilu na Instagramie zaprezentował się w swoim nowym nabytku i podsumował to określeniem znaki czasu. Do twarzy mu?